Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Osoba naszego trenera to nie jedyny akcent regionalny. Już podczas pierwszego dnia rywalizacji serce kibiców dolnośląskiej sztangi zabiło nieco szybciej.
W pierwszej kategorii startował zawodnik z Dolnego Śląska Adrian Franczyk. Uzyskał wynik niewiele gorszy od rekordu życiowego, ale on został jakby w ostatniej chwili dokoptowany do zespołu, bo był rezerwowym w zasadzie na niespełna tydzień przed Mistrzostwami Świata. Okazało się, że będzie zajmował dość wysoką pozycję i wtedy go dokoptowaliśmy do składu. No, zbijał wagę, więc tutaj nie można się było wiele spodziewać.
Polscy sztangiści radzą sobie ze zmiennym szczęściem. Świetne występy przeplatają bardzo słabymi. Jak to w sporcie, nie wszystko się udaje.
Bardzo dobrze wystartował Dariusz Janusz w kategorii 62 kg, ustanowił wszystkie trzy rekordy życiowe. Zajął dobre ósme miejsce, takie jak planowaliśmy. No, przedwczoraj startował poniedziałek Piotr. No, znowuż przeziębił się tuż przed zawodami. No i temperatura i tak dalej. Minimalnie w drugich podejściach atakował rekordy życiowe, ale no niestety próby się nie powiodły.
To nie koniec emocji związanych z występami biało-czerwonych. Przed nami kilka dni turnieju i oby udane rwania i podrzuty zawodników z orłem na piersi.
Jutro Bartek Bart startuje w kategorii 94, w piątek startuje znowuż od nas reprezentant Dolnego Śląska Mieczysław Dereń z Julianem Falkowskim, a w sobotę dwaj super, super ciężcy Radek Jarnut i Krystian Augustyniak. I tutaj liczymy właśnie na rekordy życiowe. No trzeba zaznaczyć, że połowa reprezentacji to są zawodnicy, którzy jeszcze w przyszłym roku będą juniorami, więc patrzymy z optymizmem w przyszłość.
Wrocław pomostem do Rio de Janeiro, Mistrzostwa Świata Juniorów, przepustką do Igrzysk Olimpijskich. Zdaniem trenera Chlebosza kilku zawodników, których oglądamy obecnie w Orbicie, będzie dźwigać podczas Igrzysk Olimpijskich.
Stawiam, że kilku zawodników na pewno w Rio wystartuje. Właśnie wspomniany Kolumbijczyk z kategorii 69 kg. Jest też Rosjanin, który na niedawnych Mistrzostwach Europy seniorskich zajął drugie miejsce. Myślę, że też ma bardzo duże szanse startu w Rio.
Mistrzostwa potrwają do soboty. Areną startów jest hala Orbita we Wrocławiu.
Nowe Centrum Squasha Redeco. www.redeko.pl.
Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.